Witajcie, moi drodzy. Zniknęłam troszeczkę <laughs> z mojego kanału. Powiem Wam szczerze, że cały ten rok dwa tysiące dziewiętnasty od samego początku jest <laughs> dla mnie kolejnym przesunięciem gdzieś na mojej ścieżce. Mam sama w sobie dużo procesów jeszcze takich uwalniających, transformujących, gdzieś stare, ukryte, mocno zagrzebane i niewidziane oprogramowania, rzeczy, z którymi myślałam, że już sobie poradziłam, ale gdzieś tam wypłynęły na nowym poziomie. Dużo pracy tutaj było z męską energią i ta męska energia za mnie bardzo się transformowała, oczyszczała. Było masę doświadczeń w tym temacie. W realu. I przyznam Wam, że od <laughs> trzech tygodni próbuję, próbuję, nagrywam filmy. Jak chcę je zamieszczać, to albo znikają, albo zwyczajnie po prostu nie mogłam ich zamieścić. Kiedy dzisiaj sobie przejrzałam to, co się ostało na komputerze i co mogę Wam zamieścić, stwierdziłam, że um, po prostu muszę nagrać coś nowego. <laughs> No więc jestem. Um, Słuchajcie, maj obfitował nam bardzo potężne aktywacje fotoniczne i plazmiczne. Plazma, aktywacje plazmiczne wchodzą głęboko w kości i po prostu uwalniają nam te najgęstsze i najcięższe oprogramowania z ciała. Aktywacje fotoniczne są związane ze światłem naszej duszy. I, i tak naprawdę cały maj i czerwiec bardzo intensywnie obfitował właśnie w te aktywacje fotoniczne plus aktywację kodów jedności. Także bardzo intensywny czas. Ja pomimo tego, że bardzo chciałam się podzielić różnymi moimi wglądami, procesami, to byłam wycięta. Wycięta po prostu. <laughs> Nie mogłam nic zamieścić i, i w końcu odpuściłam po to, żeby się poddać, po prostu być w tych moich wewnętrznych procesach.
Aktywacje fotoniczne to są aktywacje, które powodują, że więcej światła naszej duszy wchodzi w ciało fizyczne. Chodzi tutaj o to, by nasze komórki zaczęły fizycznie, fizyczne komórki zaczęły świecić um, światłem naszych dusz. Um, kiedy te aktywacje się dzieją, um, fotoniczne na przykład, jeżeli mamy jeszcze dużo gęstości wibracyjnej w sobie, tych niższych oprogramowań, możemy czuć się ociężali. Może być gęsto, mogą pojawiać się mdłości, um, słabość w ciele, potrzeba leżenia. Um, jednocześnie, może nie jednocześnie, ale naprzemiennie mogą pojawiać się stany wzmożonej energii w ciele i, i taki pęd do działania, tworzenia, robienia, yy, wprowadzania w życie zmian. Cały czerwiec, a tak naprawdę maj nas przygotowywał do czerwca, a czerwiec i początek lipca to jest transformacja naszych rzeczywistości. Byśmy mogli zamanifestować wyżej wibrującą rzeczywistość, wibrującą a, bliżej jedności albo całkowicie z pola jedności, potrzebne jest uwolnienie głębokich oprogramowań. I my to czujemy bardzo fizycznie. Um, silne przepływy energii przez ciało, gorąco, zimno, bóle w ciele, dziwne przypadłości, które trudno sprecyzować medycznie. Mogą przypominać różne objawy chorobowe typu grypa lub inne rzeczy. Niemniej, <laughs> no niemniej, no nie jest to choroba, tylko zwykła transformacja, ewolucja naszych ciał fizycznych i D N A. Jeden z filmów, który nagrałam nawet dwukrotnie, zniknął mi z komputera dwa razy. Był to film o kodach. O kodach, o nieznanych pojęciach. Gdzieś tam pojawił się komentarz a propos tego, czy ktoś próbował odnaleźć znaczenie tych nieznanych pojęć. Więc chciałam się nimi podzielić, niemniej wszystko zniknęło. I zdaje się, że z tym poczekam jeszcze chwilę, bo tak jak mówię, dużo się we mnie zadziało i teraz następuje integracja procesu i wprowadzanie w życie zmian w materii. Ta rzeczywistość się zmienia, a zaraz potem przychodzi zupełnie nowy poziom świadomości, I najwyraźniej z tego poziomu <laughs> dopiero mam się z Wami podzielić tym rozumieniem moim tych wszystkich kodów, nieznanych pojęć i tak dalej. Więc ten temat na tę chwilę zostawię. Niemniej przyjrzyjcie się sobie, co Wam jeszcze wychodzi. Jeżeli jesteśmy jedną nogą w pięć D, a drugą nogą w trzy D, to jesteśmy w cztery D, a to oznacza, że mamy dwubiegunowość, czyli jesteśmy pomiędzy niebem a piekłem, pomiędzy tym, co dobre i złe. Jesteśmy w dualności. Um, Przy tych energiach, które są obecnie i są przez cały czerwiec obecne i, i właściwie bardzo kumulowały się, aha, uruchamiały przez maj, te stany mogą się zaostrzyć, tak? Mogą po prostu jasno, wyraźnie wychodzić bardzo skrajne odczucia, doświadczenia, oprogramowania, po to, byśmy mogli właśnie je ujrzeć, zobaczyć, doświadczyć w pełni i puścić, i przejść na inny poziom doświadczania, rozumienia, kreowania. Wszystko to, co teraz się dzieje, jest ukierunkowane na naszej planecie ku zmianie, ku wejściu na poziom jedności, o którym mówiłam w filmiku, gdzie przekazywałam wiadomość od Matki Ziemi. Cały ten rok właściwie służy temu, by jak najwięcej ludzi weszło w ten stan, by było możliwe zamanifestowanie wspólnej realności na nowym, wyższym poziomie. I teraz te energie, tak, one w nas powodują transformowanie. Jednocześnie są na tyle silne, że mamy kolejną falę budzących się osób, które wchodzą w transformację ciał fizycznych, zaczynają wznosić się wibracyjnie. Ten rok będzie także w moim odczuciu bardzo obfity w różne zmiany na poziomie globalnym, gospodarczym, ekonomicznym, systemowym, politycznym. Myślę, że dużo może się zadziać. No więc co? Po prostu jesteśmy w kreacji nowej ziemi.
Ja wiem, że nie odpowiadam na komentarze i przepraszam <laughs> Was za to, ale po prostu mm, po prostu tak, tak jest. Mm. Jeśli macie jednak jakieś konkretne pytania, to Was poproszę o te pytania i będę na nie starała się odpowiadać w filmach. Mm. Słuchajcie, <laughs> życzę Wam cudowności i, i pięknego wchodzenia w nowe Wasze rzeczywistości. By wejść w nową rzeczywistość, po pierwsze trzeba uwolnić to, co nas blokuje przed wejściem w tą rzeczywistość, czyli wzorzec, oprogramowanie, emocje, wzorce myślowe, które utrzymają, utrzymują daną rzeczywistość w materii. Kiedy to przepuścimy, uwolnimy z siebie, przychodzi moment, gdzie dostajemy impulsy. Impulsy, które mówią, co mamy zrobić, jakie działania podjąć, by ta nowa rzeczywistość mogła zaistnieć w materii. I bardzo ważne jest to, by wchodzić w te impulsy, bo ego i głowa, ona nie bardzo chce <laughs> zmian. E, dlaczego? No, no bo wszystko się zmienia, tak? Ego wtedy topnieje. Mogą pojawiać się lęki przed tymi zmianami i cała masa różnych wykwitów, myśli, obaw i schematu rozwoju jakiejś tam rzeczywistości, tak? Jakby rozwoju wypadków. Teraz po prostu należy nie wchodzić w to, poczuć, ale nie rozkręcać tej machiny, tylko najlepiej wejść w ten impuls wewnętrzny. Jeżeli poczujesz, że masz na przykład w tej chwili pójść w to miejsce, a miałeś być gdzie indziej, bo się z kimś innym umówiłeś, to zrób to, co czujesz w sercu, a nie to, co e, powinieneś zrobić. I tak jest ze wszystkim. I czasem, tak jak mówię, pojawiają się te obawy, lęki. E, I z reguły te momenty, kiedy nasze ego bardzo nie chce czegoś zrobić i wymyśla całą stertę przeróżnych rzeczy, te rzeczy trzeba zrobić, bo te e, po prostu przebudowują całkowicie rzeczywistość i są dla nas totalnym uwolnieniem od starego. Więc życzę Wam powodzenia i, i bycia w tym flow płynącym z serca, we własnym e, impulsie i po prostu w doświadczeniu, w odczuwaniu W odczuwaniu. Serdecznie Was przytulam i do usłyszenia.